Zadanie trzydzieste. Za dwa punkty, czyli zaczynają się zadania otwarte. Rozwiąż nierówność. Rozwiąż nierówność. No, przepiszę sobie tę nierówność. X razy x minus dwa większe niż dwa x kwadrat minus trzy. dwa x kwadrat minus trzy. No niestety obawiam się, że trzeba wszystko yy, tutaj zrzucić na lewą stronę po uprzednim wykonaniu mnożenia w ten sposób. Czyli mam wymnożone i właściwie od razu mogę wszystko, co jest po prawej stronie, przenieść na lewą. Minus dwa x kwadrat plus trzy większe od zera. Teraz jeżeli po lewej stronie zrobimy porządek, to widać, że jest to minus x kwadrat, a nie lubię bardzo mieć minus na początku. Minus dwa x plus trzy większe od zera. Prawdę mówiąc, w takiej sytuacji polecam zrobić mnożenie przez minus jeden. Nie jest to konieczne, no ale ja akurat wolę. To znaczy, że każdy znak zmienia się na przeciwny, również znak nierówności zmienia się na przeciwny. Za to teraz nie ma aż tylu minusów i powinno być łatwiej. A, czyli współczynniki A, B i C yy, tego wyrażenia kwadratowego, które po lewej stronie powstało, tego trójmianu kwadratowego, to odpowiednio jeden, dwa i minus trzy. No więc można by tutaj właściwie policzyć deltę. Delta to jest rzecz jasna b kwadrat minus cztery a c, czyli w tym wypadku dwa do kwadratu, czyli cztery. E, ponieważ mam minus cztery razy i tutaj będzie coś ujemnego, to tutaj będzie dodawanie. Dodać dwanaście. Jest szesnaście. szesnaście to jest akurat cztery do kwadratu, czyli czwórka. O, pierwiastek z delty to jest czwórka. Więc da się wyznaczyć miejsca zerowe tej funkcji, która tutaj wyszła po lewej stronie, czy tego, tego trójmianu kwadratowego, z znanych wzorów minus b odjąć pierwiastek z delty przez dwa a, a tutaj dokładnie wszystko to samo, tylko że z plusem. Czyli co mamy? Minus dwa odjąć cztery przez dwa. Minus sześć drugich to minus trzy.
A tutaj, jeżeli będzie dokładnie to samo, tylko że z plusem, to mamy minus dwa dodać cztery, czyli dwa przez dwa jest jeden. Więc miejscami zerowymi są jedynka i minus trójka. Czyli można by powiedzieć, że hmm, jeszcze tu na chwilę przywrócę, że to wyrażenie kwadratowe, które w tym momencie obejmuje w ramkę, mogłoby być opisane taką parabolą z ramionami do góry, z miejscami zerowymi w minus trójce i w jedynce. A teraz trzeba zobaczyć, kiedy taka funkcja kwadratowa przyjmuje wartości ujemne. No więc widzimy, że przyjmuje je tutaj, pomiędzy miejscami zerowymi, bez nich włącznie, no bo na lewo od minus trójki i na prawo od jedynki już ma wartości dodatnie. To znaczy, że rozwiązaniem tej nierówności będzie przedział obustronnie otwarty od minus trzy do jeden.